Osiemdziesiąt trzy zero zero dziewięć, dziewięć tysięcy sześćset po matce, wycielenie dwudziesty dziewiąty lipiec. Sześćset sześćdziesiąt dziewięć, dziesięć tysięcy pięćset po matce, wycielenie dwudziesty ósmy lipiec. sto dwanaście, dziewięć tysięcy sto po matce, wycielenie czternastego lipca.
Dobra.
zero siedemdziesiąt siedem, dziesięć tysięcy po matce, wycielenie dwudziesty siódmy lipiec.
zero dziewięćdziesiąt jeden.
dziewięć tysięcy pięćset po matce, wycielenie dwudziesty lipiec. trzydzieści osiem dziewięćdziesiąt, jedenaście tysięcy dwieście po matce, wycielenie wrzesień. trzydzieści osiem osiemdziesiąt, dziewięć tysięcy pięćset po matce, wycielenie wrzesień. trzydzieści osiem pięćdziesiąt osiem, dziewięć tysięcy czterysta po matce, wycielenie wrzesień. trzydzieści osiem osiemdziesiąt trzy, dziewięć tysięcy trzysta, wycielenie lipiec. trzydzieści dziewięć zero dziewięć, jedenaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt, wycielenie lipiec. trzydzieści osiem osiemdziesiąt dziewięć, osiem tysięcy trzysta po matce, wycielenie wrzesień. trzysta pięćdziesiąt sześć, piętnaście tysięcy sto po matce, wycielenie dwudziesty ósmy wrzesień. osiemdziesiąt jeden siedemdziesiąt pięć, jedenaście tysięcy dwieście po matce, wycielenie dwudziesty siódmy lipiec. czterdzieści sześć szesnaście, dziewięć tysięcy trzysta po matce, wycielenie czwarty sierpień, kryta seksem. trzynaście pięćdziesiąt cztery, wyciele-, wycielenie drugiego lipca. osiemdziesiąt cztery pięćdziesiąt osiem, dziesięć tysięcy pięćset po matce, wycielenie trzynasty sierpień, kryta seksem. osiemdziesiąt jeden osiemdziesiąt, jedenaście tysięcy dwieście po matce, wycielenie czwarty sierpień.
dwadzieścia cztery osiemdziesiąt trzy, dziesięć tysięcy wydajność po matce, wycielenie czwartego sierpnia, kryta seksem. sześćdziesiąt dwa pięćdziesiąt osiem, wycielenie szósty lipiec. osiemdziesiąt dwa trzydzieści jeden, jedenaście tysięcy wydajność po matce, wycielenie jedenasty lipiec. sześćdziesiąt osiem osiemdziesiąt jeden, wycielenie osiemnasty czerwiec, kryta seksem.
Osiemdziesiąt siedem czterdzieści dziewięć.
Sztuka użytkowa, wycielenie dwudziesty siódmy czerwiec.